Z nami Michał Suchocki, zawodnik Euro-Drobiu Toruń, czyli pierwszego finalisty. Ten mecz, który przed chwilą się zakończył 2-2, remis, ale dla Was zwycięski.
Tak, witam serdecznie. 2-2, dla nas zwycięski remis. No cóż, no nie ukrywaliśmy, że chcemy tutaj przyjechać do Świecia po raz pierwszy jako debiutant i zagrać w finale. Ten cel zrealizowaliśmy, mam nadzieję, że finał też będzie należał do nas. No i gratuluję i dziękuję chłopakom za wykonaną walkę i pracę.
Dokładnie tak, no, gracie bardzo dobry futbol, ale też trzeba zaznaczyć, że zespół z Bydgoszczy w bardzo mocno okrojonym składzie, mimo tego myślę, że bardzo ambitna i bardzo dobra postawa w całym dwumeczu.
Tak, jak najbardziej. Gratulacje im za to, że podjęli z nami walkę. No dzisiaj jeszcze tym bardziej mieli jedną bramkę do zrobienia. No, pierwszą bramkę strzelili właśnie chyba oni, tak? No i właśnie gorąco było, no stawili czoła, no i dzięki nam, dzięki temu, że stawili czoła, pojedynek był emocjonujący z samego końca, wyszli w przewadze. No cieszę się, że nam udało się dowieść ten cenny remis, no i gratuluję jeszcze raz mojej drużynie za to, że walczyła do końca i remis jest dla nas cenny.
Za chwilę drugi mecz półfinałowy. Koko Studio z zespołem Raf Mixu Stalwit, czy jeden zespół, który no, spotka się z wami w tym już najważniejszym meczu całej ligi. Kogo byś tutaj sobie najlepiej wymarzył, z kim ta ostatnia potyczka w tym sezonie według ciebie miałaby łatwiejszy dla was przebieg?
To znaczy tak, szanujemy obydwa zespoły. Szczerze powiedziawszy, że mi osobiście pierwszy wynik meczu pierwszego z Rafmixu z Koko był zaskoczeniem, bo myślałem, że Rafmix sobie, szczerze powiem, poradzi. No ale 4-2, tym bardziej dzisiejszy mecz będzie satysfakcjonujący dla kibiców i mam nadzieję, że, no szczerze powiedziawszy, mam tutaj bliższych kolegów w Rafmixie, także chciałbym z nimi stoczyć tę walkę w finale i oczywiście zwyciężyć.
Także tego wam życzę i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.